Cześć, siemanko, witam na moim kanale. Dużo osób do mnie pisało, czy da się zakodować akumulator carscannerem. Oczywiście, że się da. Klikamy sobie zapłon. Kosteczkę oczywiście mamy włożoną do gniazda. Odpalamy sobie aplikację carscanner. Dajemy połącz. Wchodzimy sobie na kodowanie i obsługa. Akceptujemy oczywiście warunki. Jeżeli coś pierwszy raz kodujemy lub zmieniamy, warto zrobić kopię zapasową. Wchodzimy na akumulator i tu nam się pojawia e, numer seryjny akumulatora, pojemność akumulatora, producent i technologia. Numer seryjny nie musimy wpisywać, wiadomo. Podajemy pojemność, jaką kupiliśmy, czy jest inna niż poprzednia na przykład. Producenta wybieramy sobie i technologię baterii wybieramy, jaką mamy, czyli A G M. Więc nic trudnego tak naprawdę, minuta roboty i mamy nowe parametry wrzucone baterii do systemu i jest zakodowane wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!